Eldorado, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie z tej strony Matruner. Dzisiaj oczywiście będziemy robić coś, co bardzo dawno już chciałem zrobić, więc owszem, będzie dużo, dużo roboty, moi drodzy. Na samym wstępie zostawmy pod tym odcinkiem dużo łapek w górę. Macie na to trzy sekundy. Wierzę w to, że zostawicie. No słuchajcie, musicie zostawić, bo naprawdę jest to kompletna motywacja do nagrywania filmów, tym bardziej, że dzieje się dużo, mnóstwo fajnych rzeczy na Matrunerowicach, więc kompletnie, moi drodzy, zostawiamy łapkę w górę. Uwaga, uwaga, macie na to trzy sekundy. trzy, dwa, jeden, go! Najsik! Dobrze, moi drodzy, dobijmy pod tym odcinkiem z dziesięć tysięcy łapek w górę, będzie naprawdę superancko, a my dzisiaj mamy taki plan, słuchajcie, mamy taki plan, że bierzemy ze sobą dużo, dużo drewna i przygotowujemy, skończymy naszą stajnię. Kończymy naszą stajnię, która jest właśnie tutaj i chcę ją dokończyć, wiecie co, bo jest kompletnie niedokończona. A, słuchajcie, jeszcze jedna sprawa i dzisiaj o godzinie piętnastej pojawi się kolejny odcinek, więc zapraszam was również do subskrypcji. Zaznacz-, zaznaczajcie oczywiście dzwonek, żeby nie ominął was żaden, żaden film. I moi drodzy, dzisiaj w następnym odcinku spróbujemy znaleźć jakieś konie. Wiecie co, ja ogólnie mam już jakiś trop, co tutaj można, gdzie tu konie można znaleźć, ale to dowiecie się w kolejnym odcinku. No i słuchajcie, jak myślicie, ile tutaj koni się zmieści? Dajcie znać, ile będzie w następnym odcinku tutaj koni. Jeśli ktoś zgadnie, no to słuchajcie, niech od razu napisze nazwę dla konia, więc zobaczymy może, e, nie wiem, je-, jego nazwę wykorzystamy po to, żeby jakoś nazwać swojego konika. Dobra, e, czy, czy tu nie jest przypadkiem jakoś nierówno? Tu jest nierówno, ej, to trzeba poprawić. Dobra, poprawiamy to. I wiecie co, naprawdę jestem podjarany, bo te konie naprawdę będą nam dawały tutaj dużo, dużo fajnych możliwości. Ogólnie tak, jak dobrze wiecie, jestem kowbojem, e, właśnie Eldorado. Moi drodzy, napiszcie w komentarzach Eldorado, napiszmy. Tak jest, okej, to słuchajcie, tutaj ja widzę, że do tego momentu trzeba zbudować, e, właśnie, trzeba tutaj zbudować ścianę, a kolejna ścianka będzie już tutaj. O właśnie, w taki sposób, czekaj, czekaj, czy ja dobrze to wymierzyłem? Dobrze, dobrze, wszystko jest wymierzone elegancko. Mam jeden problem, ponieważ jak zauważycie, tutaj na górze, o, jest taka jakby wnęka, tylko nie wiem, jak to zrobić, żeby ją usunąć. Może tym po prostu ciemniejszym drewnem, deskami, bo tam są, jakby tak powiedzieć, półpłytki. Półpłytki, dobrze mówię? Półpłytki. E, to są chyba, czekaj, jak to się robiło? To są, no półpłytki, no niech będzie półpłytki, no. E, półdeski, nie wiem.
Jejku, zapomniałem jak to się nazywa. Płyta po prostu, taka pół deski właśnie i to jest ciemnego drewna i tutaj przez to mamy taką jakby przestrzeń, która zapewnia nam wentylację. Możemy tak to po prostu sobie teraz wy, wymówić, tak, tak po prostu taką e, zrobić do tego e, teorię. Dobra, czyli tu się mieści, tu się też zmieści, ale tu się już nie zmieści. No dobra, mm, więc tu będą wentylacje. Powiedzmy, że to jest wentylacja. Patrzcie, stodoła będzie dokończona i jeszcze wam dzisiaj chcę coś pokazać. Dzisiaj jeszcze wam chcę pokazać, co się dzieje z moimi osadnikami. Kompletnie zajmują się tak produkcją z villagerów, że szok. Aż jestem pod wrażeniem, że naprawdę aż taka gruba akcja tam poszła. Słuchajcie, to jest dzisiaj też wam do pokazania. E, I co zrobić z tym środkiem? Tutaj nie mam pomysłu. Chyba zrobię tak samo jak tutaj, ewentualnie troszkę mniejsze, takie już na dwa. O, coś takiego. O, właśnie, dobra, zróbmy tak. Wiecie, co mi się podoba najbardziej w tym biomie, że jak pada deszcz, to kompletnie, kompletnie nie ma tutaj, ym, nie ma żadnych opadów. To jest o tyle dobrze, tylko po prostu ciemno się robi. No to, to, to jest tego minus, ale, ale z tym sobie możemy jakoś poradzić. Dobra, zobaczcie, że to fajnie zaczyna wyglądać. Stodoła już jest naprawdę epicka. Dużo ludzi właśnie oglądało odcinek, e, gdzie pokazywałem wam pierwszy raz, jak ta stodoła wygląda. I mówiliście, że naprawdę jest fajna, jest naprawdę całkiem fajna. Wiecie co, ja muszę tutaj jeszcze podłogę zniszczyć, ponieważ podłoga będzie tutaj nam troszkę przeszkadzała, by po prostu jakoś to fajnie wyglądało. Słuchajcie, trzeba to będzie jakoś rozegrać bardzo e, inteligentnie, że tak powiem, bardzo e, inżyniersko, właśnie, właśnie. Uuu, dobrze, patrzcie, mamy tutaj po prostu, zbieramy ten cały, cały piach. On w ogóle to jest czerwony piach, e, czerwony piasek, więc on jest całkiem fajny, bo z niego można naprawdę fajne rzeczy pobudować, typu właśnie z tym stone brickami, nie? Czyli stone'em, e, sandstone'em, o. Czarny, czerwony sandstone z tego powstaje, więc bardzo fajny budulec, z którego można fajne rzeczy zrobić. Właśnie jeszcze jedna rzecz. Ogólnie mówiliście mi, żebym zbudował domek w tej górze. Właśnie jakiś komentarz mi się bardzo spodobał, ktoś napisał. I tutaj wyobraźcie sobie taką epicką budowlę. Dajcie znać, co sądzicie o tym, czy tutaj zbudować domek na tej górze. Akurat to będzie tak, że będziemy mieli tutaj do, właśnie całe miasto. Tutaj będzie się jeszcze rozbudowywać, tutaj coś powstanie, ale to za momencik. E, jeszcze chwileczkę musimy poczekać. A tu będzie oczywiście moja willa w tej, e, powiedzmy pół wystająca z góry, w, e, pół w środku, więc to możemy jeszcze zrobić, ale to jeszcze już nie, jeszcze nie dzisiaj. Na pewno może bym to przygotował w niedalekiej przyszłości, tak możemy się umówić. Dobra, ale co jest ważne? Po to stodołę robię, żeby mieć mnóstwo koni. Słuchajcie, jestem kowbojem, a co kowboje robią? Robią, oczywiście mają dużo, mnóstwo koni, więc pamiętajcie, że o piętnastej godzinie biegniemy po konia e, i spróbujemy jakiegoś znaleźć. Ja mam mnóstwo siodeł, ostatnio znalazłem właśnie w tych wioskach. O tutaj, w tych wioskach było tak dużo siodeł, że kompletnie, kompletnie jestem zadowolony megaśnie. Dobrze, e, czyli co? Mamy tutaj stodołę jako tako przygotowaną. Kolejna sprawa to by było trzeba po prostu znaleźć jakiś fajny blok, który będzie e, nam tam emitował podłogę, więc wybierzmy sobie coś ciekawego. Patrzcie, twardą ziemię mam, to na pewno na, na bank nam się przyda. Właśnie płyta, świerkowa płyta to jest. Bruk też nam się przyda. Wiem, że to jest mało estetyczny blok, ale uwierzcie, że można fajne elementy tutaj zrobić. E, jasno szara terakota to nie, ale piasek nam się przyda. Albo, słuchajcie, e, trawa, trawa, blok trawy i jeszcze ziemia. O, właśnie. Dobrze, a jeszcze potrzebujemy dużo płotków. Słuchajcie, zrobimy płotki i będą to płotki koloru standardowego. Nie, zróbmy koloru ciemnego. Właśnie, ciemny kolor będzie spoko. Także zróbmy tutaj dechy. O, właśnie. Dobrze. Czekajcie, czy ja dobrze robię? Czy tak to wygląda? Nie, to jest furtka. Dobra, czyli musimy zrobić... O nie, troszkę źle zwaliłem. Okej, dobra. dwadzieścia siedem. dwadzieścia siedem to troszkę może być mało, więc doróbmy więcej. Eee, doróbmy więcej tego. Okej, co tam? Co tam? O tak, o tak. I mamy już dużo płotków, więc całkiem gitesowo. Budujemy do końca. Słuchajcie, będzie tak. Twarda ziemia, która będzie emitowała tak jakby tutaj zagrody i ona będzie pomieszana tak jakby troszkę z koblem, żeby e, to był fajny taki efekt. Właśnie. O kurczę, troszkę źle. Dobra, to tak musimy zrobić. Tutaj będzie efekt taki, wiecie, stodoły, kompletnej stodoły dla konia. Dobrze mówię, konie są w stodole? W stajni chyba. W stajni, to nie stodoła, stajnia. Właśnie, dobra. Czyli o, tak to ma wyglądać. Tutaj ma być bardzo randomowo nastawiane tych bloczków, co daje da całkiem ciekawy efekt. Całkiem ciekawy efekt, który będzie można wykorzystać jakoś fajnie. I tutaj będą sobie koniki po prostu siedziały i tyle. Dobra, więc stawiamy tutaj bardzo randomowo e, bloki. Dobrze, i tak, może nawet na cztery klocki, żeby tak było randomowo. O, tak, tak jest. Cyk, cyk, cyk.
Czyk, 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 czyk. Właśnie, musicie napisać mi nazwy, jakie e, imiona dla koni możemy wymyślić, bo wiem, że na pewno nie będzie ta, tu jeden konik. Wiem, że to nie będzie jeden konik, więc ja jestem bardzo happy, powiem wam szczerze, bardzo happy. Dobra, zróbmy tutaj trawę, trawa też się nam przyda, żeby to jakoś fajniej wyglądało, bardziej e, realistycznie. Może być tutaj trawa, tym bardziej, że ta twarda ziemia, ona nie obrośnie w trawę, a zawsze to jakieś urozmaicenie, więc bardzo fajnie mi się to podoba. E, musimy zjeść pieczonego ziemniaka, musimy zjeść pieczonego ziemniaka i... Czekaj, czy jakby, jakby to wymyśleć? Tak, dobra, i tutaj jeszcze trawa pójdzie. O, i będzie to pięknie wyglądać, zobaczcie. Mamy już podstawę do tego, gdzie możemy konie, konie po prostu trzymać. Ja myślę, że to po prostu wypełnimy to piachem, ewentualnie sandstone'em, który mamy tak, tutaj. Nie, sandstone'em nie zrobimy tego. O kurczę, lipa. O kurczę, lipa, lipa, za, za mało bloków mam, ale zrobimy też randomowo, patrzcie, o w taki sposób. O, i już to będzie zaczynało lepiej wyglądać, dlatego mamy dużo, możemy wykorzystać jeszcze taki bloczek, o, żeby to było urozmaicone, fajnie. I wykorzystamy do tego jeszcze deski, więc będzie to całkiem ciekawy projekt. Eee, deski weźmiemy świerkowe, nie, dębowe, dębowe, nie. Zróbmy świerkowymi, zobaczmy jak to będzie wyglądać, takie trochę ciemniejsze. Ewentualnie ten jaśniejsze drewno też można wykorzystać jakoś. O, właśnie. Dobrze, tak, tutaj zróbmy ze dwa, tu jeden, tu jeden, tu, tu i tu. I dobrze, i zostanie nam oczywiście tylko kilka desek do zrobienia yy, białym drewnem. Dobrze, czy białym, jaśniejszym. Okej. Co? Ej, ta podłoga wygląda całkiem spoko. Ej, co sądzicie o tym? Kurczę, jednej deski mi zabrakło. No lol. Dobra, o! I teraz już mamy, patrzcie jak to wygląda. No stajnia zaczyna wyglądać jak stajnia. Jest naprawdę gitesowa. Dobrze, e, kolejna sprawa, co ja miałem zrobić. Miałem tutaj płotki postawić. O właśnie, tak. Tutaj zagroda jeden, zagroda numer dwa, zagroda numer trzy. O, fajnie. Dobrze, dla dekoracji oczywiście dodamy jeszcze snopki siana, żeby one po prostu tutaj emitowały, że to jest stajnia, jest tu brudno, wiecie, rozumiecie? Tak to ma wyglądać. E, mamy snopki siana, więc trzeba tutaj postawić coś takiego. O, fajnie. O, i tu, i tu. Spoczko. I tutaj zróbmy więcej trochę. O, tak jest. Dobrze.
Tutaj, tutaj coś takiego. O, więc snopki siana tutaj będą ładnie rozegrane. Trochę muszę ich zabrać ze sobą, bo wiecie co? E, będę musiał nimi pokarmić konie. Po prostu konie, które będą tutaj mieszkały. Dobra, zróbmy jeszcze coś takiego, taki mały, małą dekorację, żeby to po prostu jakoś lepiej wyglądało. O, zróbmy jeszcze tutaj, tutaj. Ej, jest to całkiem spoko. Dajcie znać, czy wam się podoba. Słuchajcie, pójdziemy trochę chwileczkę spać, ale jeszcze wam coś pokażę. Jeszcze wam pokażę jedną akcję, która się odwaliła na Matrunerowicach. Dobra, ja już wstałem, więc ciśniemy do naszych osadników. Wiecie, co tu się dzieje? Zobaczcie na to, patrzcie na to. What? Ile ich tu jest? What, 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 what? I dlaczego tutaj jest taki dziwny w ogóle osadnik? Nie mam pojęcia. Dobra, ej, ale wiecie co? Musimy im otworzyć. Niech oni wychodzą stąd. Dawajcie, wychodźcie stąd. Zobaczymy, co się będzie działo, jak one będą miały możliwość wyjścia stąd. Patrzcie, ruszą. Ruszycie czy nie? Patrzcie, oni dalej się zajmują tutaj produkcją. Patrzcie, dalej serduszka lecą, więc naprawdę oni... O, jeden uciekł, mały, ucieka. Nie, nie uciekaj z Matrunerowic. Mm. Dobra, łóżek jest sporo. Okej, one sobie mogą stąd wyjść już bezproblemowo teraz. Dobra, zróbmy wam tutaj jakoś wyjście. Ej, wieśniacy, wychodźcie stąd, wychodź, możecie wychodzić, proszę bardzo. Jesteście wolni tym razem, naprodukowaliście naprawdę mnóstwo tutaj osadników nowych, więc y, droga wolna, proszę wychodzić. Tak jest. Patrzcie, tutaj mamy rymarz, okej, mamy rymarza, więc całkiem spoczko. Wynocha stąd, gościu! <laughs> Dobra, od rymarza możemy dostać jakieś skórzane rzeczy, e, skórę wymienić, więc spoko. Dobrze, wychodźcie sobie, chowajcie się po domkach, możecie sobie tu mieszkać, żyć i tyle. I tyle się widzieliśmy w tym momencie. Patrzcie, burmistrz Matruner e, jest tutaj naprawdę litościwy, możecie sobie wyjść, proszę bardzo. Wow. Co tu się dzieje? Ile ich jest? Dobra, ej, ale wy możecie iść do domków. Ej, tutaj macie łóżka, możecie sobie zamieszkać. Czekaj, jakoś tutaj zrobić, żeby one mogły sobie tu mieszkać. Nie wiem, jak to zrobić, żeby po prostu one sobie tu zamieszkały. Dobra, ale widzę, że do baru chcą wejść. Patrzcie, w ogóle tu mamy takie wejście. Możecie sobie wejść do środka, proszę bardzo. Tutaj też wam otworzymy. O tak, o tak, pięknie, ładnie, cudownie, naprawdę super to wygląda. No wchodźcie do środka, zapraszam was. Czy one nie dadzą rady przejść przez to? No ten jeden przeszedł, to co, ten, te nie, nie dadzą rady?
Spróbujmy to po prostu rozwalić, czy one wejdą do środka. Okej, czyli to jest mała, mały problem, żeby one tu wchodziły. No dobra, zróbmy inaczej. O, po prostu w taki sposób. I o, możecie sobie już tutaj mieszkać. Proszę bardzo, na górze macie tutaj mnóstwo, mnóstwo łóżek, więc możecie sobie to wykorzystać. No, całkiem fajnie, fajnie, patrzcie, ile łóżeczek. Więc możecie sobie tu mie- zamieszkać na górze. Dobra, czyli patrzcie, dzieci się tutaj bawią. Naprawdę wioska wygląda całkiem gites. Ale kurczę, ile ich tu ludzi jest. Najsik, fajnie, fajnie, bardzo się cieszę, że oni akurat mogą sobie tutaj zamieszkać. E, ciekawe, co się stanie, jak będzie noc. Na to możemy też chwileczkę poczekać. Wtedy już się okaże, czy, czy, oni, czy im się spodoba tutaj mieszkanie. Dobra, możecie tutaj zamieszkać. Właśnie, czy pisaliście nazwiska naszych wieśniaków? No to jeszcze tego nie wiem, słuchajcie. Zaraz bym musiał sprawdzić po prostu. Okej, łóżeczkę jeszcze postawimy tu, żebyście sobie mieszkali. Dobra, i tu jest ten typo, który jest, słuchajcie, tym handlarzem, nie? Dobra, ale go zostawiamy, niech on sobie mieszka, tutaj handlarz. Yy, nie wiem, czy kaktusy to nie jest zły pomysł, czy one sobie poradzą z tymi kaktusami. No ale widzę, że całkiem fajnie to wygląda. Oni naprawdę tutaj robią fajną robotę i są megaśnymi ludźmi. Dobra, ale widzę, że w salonie najbardziej mi się spodobało. Zobaczcie, tu siedzą dzieci, do salonu nie wolno. Patrzcie, dzieci biegają po salonach. W ogóle czemu one wszystkie się zmieniły na tych takich dziwnych ludków? Nie mam pojęcia. Czy one się mogą zmieniać? Nie mam pojęcia. Także jak widzicie, dzieciaki sobie tutaj biegają. O, dorośli też wyszli. Dobra, gdzie państwo idziecie? Nie, tylko nie do tych łóżek. Szybko, nie, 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 nie. Patrzcie, oni się tutaj kładą. O kurczę, trzeba je niszczyć, te łóżka. O, niech oni sobie znajdą inne lokum. Proszę sobie iść do innych domów, proszę państwa. Proszę się rozejść stąd. Jak najszybciej się tylko da. Okej, dzieci, wy też, wy też. Szybko, dobra, rozkładamy wam łóżka po domkach. Macie tutaj mieszkać, macie sobie tutaj zamieszkać, proszę bardzo. Na razie postawimy tak wam tutaj te łóżka. E, dobrze, gdzie dalej, gdzie dalej? Nie, tylko nie tutaj, proszę nie siedzieć tu, tylko uciekać tam gdzieś dalej. Dobra, jak widzicie, oni tutaj przychodzą, o, idą do domku, super, rodzina cała się tutaj schowa, super, dobra. Jezu, jak oni wariują z tymi drzwiami, co się dzieje tutaj? O mój Boże. Dobra, jeszcze jedno łóżko muszę wam położyć tu. Dobrze. Yy, musimy wszystkich ulokować, to też jest ważne, żeby oni mieli gdzie się pochować. Dobra, ty mały, nie masz gdzie spać, tak? Dobra, bo szybko, bo zaraz zombiaki przyjdą, was pozjedzą, pozjadają. Dobra, na górze lokale są pozajmowane, powiedzmy. Dobra, pa panie, bo pan spadniesz z łóżka. Szybko, na środek łóżka. Dobra, o, widzę, elegancko idą spać, super, położył się, git. Ale to śmiesznie wygląda, jak one jest, po prostu chodzą. Dobra, ale czy ty, tobie nie jest życie miłe i... Co to za romanse? Co to za romanse? Szybko iść spać.
No nie. Dobra, jak one się tutaj położą im łóżko, to co się stanie? Od razu się położą. Dobra, widzę, że tu jest jakiś... Kurde, nie mają domku. Dobra, rozłóżmy kolejne łóżka. <laughs> Dobra, to było śmieszne. To było śmieszne, powiem szczerze. Dobra, temu, dla tego gościa też trzeba zrobić tutaj łóżeczko. Dobra, niestety pan musi tutaj muszą tutaj zamieszkać jacyś osadnicy, ponieważ no liczba miejsc jest ograniczona, że tak powiem. O, dobrze. I tutaj tak samo, proszę bardzo. Dobrze, i już mamy wszystko ładnie zrobione. Czyli, słuchajcie, czy ja dam radę jakoś pogonić tych dwóch gostków? Dobra, zombie idzie. O nie, ja muszę bronić naszej wioski. Nie ma, nie ma tutaj tak łatwo. O gościu, wynoś się, wynoś się. Patrzcie, już zombiak chciał. No widzicie, mówiłem wam. Kurczę, uciekać mi stąd, już. Prykać stąd. Pyk. Dobra, jeden się posłuchał, a drugi, a ty? Ty, gościu, też masz się posłuchać i patrzcie, ten dokąd zmierza, dokąd on zmierza. Idź dalej, idź dalej, idź dalej, nie do tego domku. Nie do tego domku. Dobrze. Tutaj też nie ma lokum. O, dobra, ale... Ej. Jak on to zrobił? Czy wy to widzieliście? Wszedł tutaj i znikł. Oh my god. Co tu się dzieje? Jak oni to robią? Dobra, ten ewidentnie się chyba obraził na burmistrza Matrunera. Dobra, panie, panie, to nie ma żartów. Nie ma żartów, tutaj zombiaki są, panie. Idź pan spać, bo jest noc i jest późno. Rozumie pan? Rozumie to pan? No nie. Patrzcie, musimy go jakoś... O, od razu, patrz, dostał i się przeląkł, że tak powiem. O, nie chcę nawet handlować. Dobra, z daleka od kaktusów. No, gościu, mówiłem, idź spać, no. Dobra, postawię specjalnie dla ciebie łóżko. Proszę bardzo. Czekaj, czy ja dam radę... Nie mam łódki w tym momencie, ale skraftujmy łódkę. Słuchajcie, zaprowadźmy go do nowego domku. Ja ci pokażę, kolego, gdzie ty masz iść spać. Proszę bardzo, postawmy tutaj crafting. Zróbmy e, to. I patrz, teraz tak. Ty idziesz spać tutaj, o. O, dobra. I wiozę ciebie. Gościu, ja ciebie wiozę. Nie, no nie dowiozę ciebie, no. Jaka lipa. Dobra, tak. Rozwalam to szybko. Ty masz wejść tutaj na górę. Okej, dostaniesz. Okej, jest, jest. I wieziemy go, patrzcie, wieziemy go do następnego jakiegoś domku. Czekaj, muszę, muszę się sobie podjeść ziemnioka. Dobra, idziemy, jedziemy, jedziemy, koleżko. Jedziemy do domku tutaj, tam dalej te, do tych domków po prostu. Musicie sobie tutaj też zamieszkać. To jest też ważne, żebyście zamieszkali w każdym domku. Nie ma tak, że jeden sobie mieszka tu, drugi tu, ale on ewidentnie chciał z kimś zamieszkać, kto z kimś się tam przykampił. Dobra, dobra, możesz opuścić wózek. Okej, i co? Teraz idziesz tutaj do domu. Idziesz do domu, kolego.
O, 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 dobrze. Dobrze, i co? I co dalej? Czy on chce opuścić naszą wioskę? Halo, panie, ty masz iść spać. Jak to zrobić, żeby on sobie po prostu poszedł spać? Co ja mam zrobić w tym momencie? Dobra, ty widzę, że... A, dzień nadchodzi, dobra. Dzień nadchodzi, więc sponio. Dobra, a ciekawe, czy ja się położę. Nie. Dobra, patrzcie, zobaczymy, co się stanie, jak nadejdzie dzień. Moi drodzy, a my w tym momencie, słuchajcie, o godzinie piętnastej, dzisiaj o godzinie piętnastej pojawia się odcinek, jak idziemy po konia i spróbujemy znaleźć jak najwięcej koni, które oczywiście... Patrzcie, jak oni śpią do południa. Ja, halo, pobudka, budzić się tu. Budzić, pobudka, wstajemy. Pobudka. No, o, patrzcie, od razu wstali, jak mnie posłuszni są, co? Posłuszni, dobrze, villagerzy, posłuszni bardzo, tak jest. Dobra, to co? Idziemy do roboty, tak? Wszyscy tutaj się ubrali, patrzę. Pięknie, pięknie. Od razu dokąd oni zmierzają. Tu sobie będą chodzić. To musimy wszystko zniszczyć, bo to jest już teraz kompletnie bez sensu, ta bobodziarka. Będzie trzeba zrobić inny, słuchajcie, domek, gdzie będzie po prostu można ich tutaj, powiedzmy, rozmnażać, no, w taki sposób, powiedzmy. E, I tyle. I tutaj mamy jakąś dziurę i w tej dziurze po prostu oni sobie będą, e, nie wiem, co robili. Dobra, tutaj patrzcie, pierwsza rodzina wyszła. Państwo Kowalscy zamieszkali tutaj. Kowalscy. Dobrze, od razu do baru nikt nie idzie. Tutaj jest jeden typo, jest on rybakiem. Na górze sprawdźmy, co oni tutaj robią. Okej, czyli tutaj widzę rodzinka tych turbanów takich śmiesznych. Oni śmiesznie w ogóle głowami kręcą. Rymarz, rymarzów, rymarzy mamy dużo. Dobra, tutaj rodzina rymarzy. Niech będzie w hotelu. I co, patrzcie, no kurde, miasto kwitnie, zobaczcie, miasto jest pełne tutaj gości i ludzi, którzy sobie tutaj mieszkają, więc bardzo, bardzo fajnie się cieszę. Musimy zrobić im farmę, żeby oni sobie tutaj mieszkali, robili po prostu co chcą. I moi drodzy, my biegniemy po konia, więc moi drodzy, o godzinie piętnastej dzisiaj pojawi się odcinek, jak e, zobaczycie naszą przygodę oczywiście z końmi. Dajcie znać, jak wam się podoba moje, moje miasto Matrunerowice, bo naprawdę dużo się zmienia i słuchajcie, dajcie znać, co sądzicie o tym, em, o tych konikach tutaj. Tylko ja muszę tutaj zrobić furtki jeszcze, więc moi drodzy, pamiętajcie, zasubskrybujcie ten kanał, oczywiście z dzwoneczkiem, żeby nie ominął was żaden film. No i wbijajcie oczywiście na mój drugi kanał matruner kropka p l Games, także zapraszam dziś gorąco, wbijajcie do mojego sklepu Matruner, e, oczywiście titris kropka com, wbijajcie wszystkie linki w opisie, także do zobaczenia i Eluwinka Eldorado!